Siemano skurczybyki w nowym odcinku z budowy Rolls Royce'a do driftu z silnikiem diesla. Podłoga jest przyszykowana pod spawanie blachy, prawie. Ale zanim to, to jeszcze jedna rzecz, a mianowicie unboxing. Zobacz, czy dobry.
Pyszny byli.
Ty co, kowianin?
Tak, ten COVID bezobjawowy, kurde.
Fakturę przeciąłeś?
Standardowo.
Uwaga, uwaga, nie spodziewacie się tego. Nawet Adrian się nie spodziewa.
Co to, jakieś cinkcie do audio?
A, kamerka.
O, skurczy syn.
Pod telefon.
<laughs>
Ale czytałem opinię, że jest spoko, więc zobaczymy. Pokaż mordę, otwórz.
No nie pokazuj mojej mordy, no.
Pokaż swoją mordę. Czekaj, stój.
O, tylko nie widzę, że nagrywam.
Kurna. Zawsze chciałem tam być. Patrz.
Ty co?
Ty, ale jakoś jest spoko.
No nawet nie głupie, co?
No, ile to kosztowało?
To jest takie gówno? 8 dych?
Kurde, zajebiście działa.
No. I od razu działa, podłączyłem pyk i tyk.
Dawaj, sprawdzamy cylindry.
Trzeba to podkładać.
To ogólnie można sprawdzić wszystko, nie? No bo nawet, nie wiem, progi, jak ci zrobili, <laughs> jak pospawali krzywo.
Wrzody na dupie.
Szczerze mówiąc, takim czymś robią ci ten, gastroskopię.
I kolanoskopię.
Włóż go tam.
Ty, ja nie wiem, czy tu komory wirowej w ogóle nie ma. I co, widać coś?
Widać tłok. Czysty.
Czekaj.
Ja tu nic nie widzę, no ale okej.
O!
Nieprawdopodobne. Nie, to jakaś komora wirowa jest chyba. Nie zobaczysz tłoka.
To już widziałem tłoka.
Okay. Ćwoka chyba.
Ale pordzewiałe gówno.
Ten normalnie przygnie są zgnite.
Są.
Patrz.
Są.
Patrz, jak kot jebany.
Ty, ale zobacz, ten, ludzie narzekali, że jakoś słabo, że oczem w 4K nie nagrywacie, kurde, zrobiłeś 4K no i komentarze, nie widać różnicy.
A ja oglądam w 480, nie?
To co, Adrianek?
Nie wiem.
Okrutnik, no.
Ja bym, kurna, czapę zdjął, dał do zrobienia.
Ty się pytasz Adriana o rzecz oczywistą.
Znaczy, no wiadomo, co on powie, no.
No właśnie, no.
Słuchajcie.
Słuchajcie!
Słuchajcie.
Słuchajcie!
I właśnie takim sposobem można sobie sprawdzić na przykład, no ale z drugiej strony patrz. Nie no, bo chciałem powiedzieć, że takim sposobem można sobie sprawdzić silnik, jak kupujesz, nie?
A można, jak najbardziej.
Ale zanim pojedziecie po samochód i ogólnie sprawdzicie tym, czyli kompresję, to sobie sprawdźcie raport na carVertical, bo z naszym linkiem, pierwszym linkiem w opisie, macie rabat na właśnie na raporty minus 30%, ewentualnie z kodem DZONY. Też macie ten rabat. I korzystajcie, bo nie warto jest jechać po samochód gdzieś tam daleko i się rozczarować. Lepiej jest od razu sprawdzić, a wydać parę dyszek przy koszcie samochodu to jest raczej śmieszna kwota, więc lepiej się zabezpieczać.
A jak myślisz, ty byś to robił, czy nie?
Ciężkie pytanie pod kątem tego, że <laughs> tyle hajsu poszło na ten silnik, to nie wiem, czy bym chciał to robić.
Ja bym chyba, wiesz co, dla zasady doładował go i zobaczył, czy to będzie działać, no bo tak w zasadzie twierdzi poprzedni właściciel tego silnika.
No ale to w takim wypadku to nie ma sensu rozbierania tego i zmieniania wałków i tych.
Patrz na to, przykładowo E46, E46 ma raport.
O kurna.
Stary śmieć. I wiesz, on by kosztował pewnie 15 koła, czy nie teraz?
A to czekaj, to kupeta czy sedan? Sedan. No to z 15 trzeba dać.
I patrz, zwykły sedes. Ludzie, myślę, że dużo z was kupuje takie samochody. Po fotach jest ok, patrz dalej i bęk. Przebieg walnięty z kuźwa...
Ty on dwa razy kurde cofany.
Bez kitu, <laughs> dwa razy cofana, kurwa.
<laughs> Ale jak? I to tu stówę i tam chyba stówę, nie?
Czyli tutaj 120 i tutaj
Walnięty. Też ze 110, lepiej.
120.
No.
240 koła cofnięte.
Ja pierdzielę.
No. W BMC starym śmieciu, nie? Więc widzicie.
Ludzie, dalej wierzcie, że w swoim E39 macie 200 koła nalotu.
Gdzie? 183. I kupiony w tym, o, w Ostrowi kupiony, tak.
A w Ostrowi.
I to jest słynne zdjęcia pod jakimś płotem i tuje teraz nie? Kurde.
Wiecie, co jest najgorsze? Że mój Golf miał takie zdjęcia.
A, no. Ty, ale się śmiejecie, ja w Ostrowi kiedyś kupiłem E90, co prawda też o stówę była walnięta, ale no w życiu takiego samochodu nie miałem, nie?
No.
Że nigdzie nie bity, nic nie dotykane, nie?
Mhm. Ale widziałeś, że było zwinięte?
Kurde, po pół roku się dowiedziałem.
No właśnie.
Ale nie...
A tak, byś się dowiedział od razu.
No tak, bym się dowiedział, no.
No, także wbijajcie w pierwszy link w opisie i korzystajcie. I się nie nadziejcie na dzidę handlarza. No bo tak, no bo teraz właśnie obspawamy tą podłogę, tą konstrukcję po to, żebyśmy mogli później nałożyć blachę. Tamtą. I tamtą. Ocynkowana jedynka grubości. A ja w tym czasie tutaj przejdę do wyciągania silnika, bo musimy wyciągnąć go, żeby tam dobrze obspawać i później podocinać, no tam dopasować. Skuźwa znowu rozbiórka.
To co, jednak 1.6 wsadzamy?
No.
16V?
O.
To była czysta woda, jak coś. Żaden płyn czerwony. Czysta woda.
I to ta, kurna, jak ona, weź to wypowiedz, bo ja nie potrafię.
Zdemineralizowana? Nie, zdemineralizowana.
Tak, zdegradowana woda.
Z tego.
Ale kurde syf, ty.
O, panowie.
O! Tak, byczku.
Dobrze, że skrzynia nie spadła.
Dobrze.
Ale wybalansował Adrian.
Ty, ale powiem ci...
Tak, chuj, ty. Naprawdę.
Ty, ale powiem ci, będzie lipa.
Z czym?
Nie wiem, czy mi go wyciągnie masz tak.
No coś się zapiera, Adrian.
Nie zapiera, kółka masz źle ustawione, to jak ma to wyjść?
O, już idzie, teraz dawaj.
12 seconds later.
Nie Adrian.
Coś się zapiera.
Toż Adrian mówił, że się zapiera, co ty
O
No, czego?
chcesz?
tutaj masa, kurna, Adrian!
To co, ty nie widziałeś?
8 hours later.
To fajnie, że wróciliśmy do, kurde, poziomu, kiedy silnika nie ma. Nie no, ale tak, no musimy to zrobić, no bo wiecie, tam ogólnie wyspawamy ten tunel ładnie, zrobimy to, zabudujemy tutaj też, cyk, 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 ogarniemy. Takie pierdoły też trzeba będzie tutaj, wiecie, zaspawać. Tam jeszcze gdzieś obspawać chyba trzeba było, no nie wiem. Właśnie magiel jeszcze wyjąć i tam zamienić, no takie pierdoły, ale no... I to jest tak, że później ten silnik jest dalej wyjęty, później go wkładamy, uturbiamy i później znowu wyjmujemy. Później go wkładamy i malujemy. I później znowu wyjmujemy. I wkładamy.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Ciekawostka, 85. rocznik kanapy, którą właśnie będę ciął. No i takim sposobem mamy właśnie połóweczkę.
A ja mam pytanie, co to jest połówka na dwóch?
Nic.
Jak?
O, dobrze usiąść.
Powiedz jak.
No co, no normalnie, no jak ma być? Ty, ale powiem ci, podłoga spoko tego.
Nie, no to jak ja się siadałem, no to było tak, wiesz, trochę mało, no. No ale faktycznie, jak się oprzesz, to tam już... Kurna. Jak się oprzesz, to będzie w miarę, nie? Ty, ale tutaj no właśnie jeszcze nie wiadomo, panowie i panie, jak zrobić z tym gównem, no bo tu musimy jakoś dobudować w ogóle.
Pochylić głowę na przejazd.
Przecież tą budę musimy zrobić szczelną. O ja p***dolę, ile to czasu jeszcze będziemy robić?
Słuchaj, ty mówiłeś, że ile, kurde, 2 miesiące i zrobione i że 30 tysięcy, tak? O ile lat się przestrzeliłeś i ile milionów?
Nie no chłopcy, my musimy to zrobić serio, do końca marca musi być już koniec.
Do końca marca to będzie złożone i może będzie jeździć. Ja myślę, że daj Boże, kurde, na koniec wakacji jak wyjedzie, to dobrze będzie.
No ty chyba niepoważny jesteś.
Nie, nie, ale tu jakby...
Wiesz, ile tu roboty jeszcze jest?
Słuchajcie, też widzowie, żebyście mieli świadomość.
Chłopie.
My ogólnie chętnie byśmy zrobili to szybciej. No ale kuźwa, jak co chwilę dochodzą jakieś pomysły nowe, że zrobimy coś lepiej, albo inaczej, albo lepiej, no to idziemy w to, nie? Bo to jest już na tyle rozpoznawalny projekt. W ogóle to jest fajne, że właśnie dużo ludzi to już poznaje, ludzi też z branży takiej motoryzacyjnej, motorsportowej. Mega miło i fajnie, że tu jesteście. No ale musimy to skończyć mimo wszystko i Robić z tego odcinki, żeby też to jakoś monetyzować, nie? No bo za coś to musimy zrobić. No bo to jednak wiecie, jak to jest, no. Nam nikt za to nie płaci, nie? Ogółem tak. My nikomu tego nie robimy, tylko sobie. Zróbmy wszystko, żeby zrobić to jak najszybciej, ale zrobić to dobrze, ale żeby to nie była serio taka telenowela, która będzie się ciągnęła w nieskończoność przez rok. Więc ja ustalam deadline do końca marca bez kitu i to musi być już kurna finalny samochód.
Nie ma opcji nawet. To jest wręcz niemożliwe, chyba że jeszcze 10 Adrianów zatrudnisz. To możliwe. Chłopie, to jest tyle jeszcze rozbierania roboty, kurna, że to... Zaraz głupią podłogą ile się schodzi. Dalej nie ma jeszcze sprzętu na silnik, dalej nie ma wiązek. Nie ma nic.
Bo nie będzie wiązek.
No jak nie będzie? No kurde, tą wiązkę zrobić to też będzie tydzień roboty.
Dobra, to nie ma co rozkminiać, po prostu róbmy swoje, ale zróbmy to dość sprawnie. Silnik Mercedesa to i może tarcza będzie Mercedesa. Kolejny koncept na przód, czyli właśnie tarczę z ML-a chyba. No nie wiem.
Będą dobre?
A Adrian, tobie się podoba Mercedes ML?
Nie. To nie jest Mercedes ML, tylko Mercedes Menel.
Sportowa tarcza.
Przecież to jest osłabianie tarczy.
Tak Radzio mówił, no. Tylko przypomnę, że z tego co właśnie Radecki mówił, no to otwory i nacinanie tarczy przy takich tarczach to jest tylko osłabianie tarczy. Ewentualnie wy powiedzcie, co o tym sądzicie. Być może tak jest, ja się nie znam, ale dopiero te takie jakieś tam wentylacje i tak dalej to działają w tych drogich, topowych tarczach. Dobra, i teraz tak. Problem jest taki, że rozstaw jest inny, bo tu jest 120, tu jest 114?
I 3, coś takiego.
No a co z rozstawem w ogóle?
Nie, no to przebierę coś, o tutaj robisz drugie otwory.
Wystarczy.
No dobra, ale co, raczej będzie pasować, myślicie?
No a kto to wie? Jak nie założysz, to się nie dowiesz.
Zajebiście. Kwestia tylko jak bardzo to jest taki wiesz, taki drut.
No drut. Drut straszny. Ale mi się wydaje, że wiesz, że będzie działać. Ja w cywilnym wozie bym czegoś takiego na pewno nie zrobił, ale do motorsportu to jest. To jest drut i to jest drut.
Twoje usta dziś wyrzekły me imię.
Jeszcze jak?
No kurde, człowiek jak z tego. Jak to?
No całą tarczę wykorzystuję, całą tą ubieżnię. Więc idealnie jest. BMW, Mercedes.
Ja nie wiem, czy w Mercedesie niepodobne zaciski są.
Later.
Gdzie mam świecić?
Proszę Państwa, Adrian długo coś robił, w końcu coś zrobił. Mocowanie tego, pokaż. Zajrzyj, Adrian, zajrzyj.
Co? O kurwa. A jak to się stało?
Chodzi o wymocowanie jakby tej belki wózka, nie? Bo tutaj brakowało nam śruby, nawet podczas ostatnich jazd. No, i Adrian się to przykręcił, bo tam jakiś dziwny gwint idzie. I poszedłeś srać.
I ty to kręciłeś.
I człowieku, nie! Siedzę tam i nagle pach! Taki strzał, nie? I patrz.
Co ty gadasz?
Ostro. Ty, ale normalnie śrubę urwało.
Słuchaj, siedzę, później znowu i druga.
No. I drugi. Co ty gadasz? Jakiś materiał gówniany.
Widzicie ludzie?
No, nie ma żartów.
Bywa kurna i to samo z siebie, no bo ja nic nie robiłem w tym samochodzie.
Nie no, zobacz, opatrz, normalnie ten upieprzyło, nie? Ale i jaja.
Masakra. Tylko patrz, o tutaj właśnie bo jest tam trochę lepiej, bo tam może jeszcze wykręcisz. A tutaj co?
Nie, to też wykręcisz, no.
Tak?
To gładko wchodziło, tylko no teraz jest problem, kurna, jak takie śruby zrobić. No to trzeba całe od podstaw zrobić teraz. Albo znaleźć gdzieś na necie z tym gwintem amerykańskim.
No.
Kurna, ale badziew, ty. Normalnie, patrz, materiał nie wytrzymał.
O panie, to ty na mnie spojrzałeś. I tak to, proszę państwa, teraz przechodzimy do wycinania podłogi. Czyli bierzemy tamtą blachę i mierzymy tak, żeby tutaj pasowało wszędzie elegancko. Tylko że musimy później zrobić jeszcze oczywiście mocowanie na fotele, mocowanie na shifter i na hydrołapę. Tutaj sobie tam porzeźbić jakoś, tu porobić i tam dziury też coś tam pogarniać. Więc trochę z tym roboty będzie i oczywiście tył. Także dużo pomiarów i prób błędów, jakoś to będzie. Coś wam powiem, jeszcze nie wiem co, ale na przykład to, że tutaj coś Adrian mąci i nie podoba mi się to.
Wstawię, nie, wodę wstawię.
Co ci się nie podoba?
No, byle jak zrobione.
Ci mówię, było zrobić lepiej.
Jest tak typowo jak typowy projekt Nissana S13, gdzie chłop robi szybko, aby wsadzić 2JZ.
A jak my robimy? Czy ja mówię, jak robić dobrze, to ty mówisz robić szybko. No to słuchaj.
Nie, ale pamiętajcie, że to może teraz nie wygląda dobrze. Oczywiście żartuję, to wygląda dobrze, nie? Ale jak to weźmiemy tam tego, wiecie, wypełnimy tymi, jak to się nazywa? Mastyką?
Mastyka, no.
Mastyką, wyszlifuje się, pomaluje, to będzie elegancko. Więc to jeszcze zaraz tu tylko przejdziemy do tych tam różnych elementów. A teraz do środka chodźcie.
Chłopie, od tego się tyle odbija.
A w środku to normalnie odrzutowiec, nie? Jest obawa, że może rezonować trochę ta blacha. Ale myślę, że będzie git, bo jest dużo punktów podparcia i jak to pospawamy w wielu właśnie punktach, no to powinno być sztywno, nie? Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest ogólnie duży problem z fotelem, bo mam szerokie dupsko
Gruby, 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 gruby.
i nie możemy znaleźć dobrego. Znaczy nie, foteli jest dużo, pode mnie też, tylko że są brzydkie, a my potrzebujemy tutaj fajny fotel. Więc albo kupujemy szczocha i fajnie go przywamy, albo kupujemy od razu fajny, ale ciężko jest znaleźć jakikolwiek. Więc to jeszcze jest rozkmina. A fajnie by było już go mieć, żebyśmy właśnie mogli tutaj to finalnie robić, tą podłogę. O, i takie to buty parapety. I jeszcze jedna rzecz. Okazało się, że tutaj naba jest, tego chyba nie pokazywaliśmy właśnie. No nie wygląda to do końca w sumie jak naba, no ale to jest coś, do czego W zasadzie można przykręcić, nie? Kierownicę, nie?
No, to jeszcze w ogóle druga część jest, czekaj, zaraz pokażę. Oryginalnie jeszcze takie cudo w środku jest. Co najlepsze, o zobacz, jest no taki sam...
Kiera z nabuty.
No.
No to czyli to jest taka sama, tak samo jest skonstruowana naba u mnie w BMC.
Tak. Tylko że no teraz pytanie, czy z tym, czy bez tego, no ale to fotel trzeba mieć, nie? Żeby ustalić.
No więc kiera będzie jakaś tam, taka ta, oryginalna.
Ty kurde.
A czekaj, ja pokaż tą.
Jak na takiego chinola to chyba nie jest źle.
Nie, podobnie. Więc jeszcze jakaś fajna kierownica.
Taka drewniana.
OMP mi się bardzo podobają.
Drewniane są takie fajne.
Nie. Może?
A może zrobiłem właśnie tutaj.
Nardi jakaś?
No.
Ogólnie jest p***ka Nardi.
No wiem, no wiem.
Z Ali. Jest zajebista.
No wiem.
Ja tu drewniana to by siadła, kurde.
Znaczy, naprawdę niezła jest, tak.
Do tych dekorów by pasowało.
Zamawiamy?
Ale z drugiej strony, jak fotel ma być na przykład w welurze, to fajnie było, żeby kiera też była czarna, nie?
Czemu?
A jak już mamy obszywać się na jasno, na przykład skórą, to wtedy bym drewnianą poszedł, to tak.
Zróbmy ankietę. Ja jestem za drewnianą.
To nie wiem, napiszcie ewentualnie wy, co myślicie.
I tak nie weźmiemy pod uwagę.
Dokładnie tak.
Ale fajnie, że piszecie, nie? Komentarze. <laughs>
Adrian czyta.
Nie bądź taki niemiły.
Tak, ja czytam cały czas.
Napisz coś miłego dla Adriana.
Szczególnie o tym, że jestem alkoholikiem, ćpunem, ty makaron jesteś menda, a to nie rób. Wszystko czytamy.
Ja chciałbym coś wyjaśnić, sprostować. Tak, ja widzę te komentarze, że jestem nierób. Ale zauważcie pewną kwestię, że jak ja nic nie powiem, to kuźwa nic nie jest nagrywane, nie? Wiecie, o co chodzi. Czyli, żeby nagrywać odcinek, to muszę nic nie robić poza nagrywaniem odcinka. Więc robię wtedy, jak nie nagrywamy.
Proste i logiczne.
No.
Dawaj, ja nagram cały etap twojej roboty. Żeby nie było, że nie pracujesz.
O, od początku do końca. 2 dni nagrywania, ale zrobił.
Twardy dowód.
Ja nie muszę nikomu nic udowadniać. Ja znam swoją wartość, jestem asertywny i ogólnie, słuchaj, to
Jutro mam wolne, możemy robić. Słyszysz? Jutro możemy robić.
Kurwa.
co myślą inni, to jest ich problem. Tak? Tak się mówi? Bądź sobą.
Bądź sobą i tylko sobą.
Patrzcie, biedaki, jaka to jest tutaj giętarka u nas, bo nie mamy giętarki normalnej, więc musimy sobie radzić.
Ale to my jesteśmy biedni.
Słuchaj, może to nie jest projekt kuźwa jak ta BMK Buby, ale za to jest nasz.
To głębokie, co powiedziałeś.
Chodzi generalnie o to, czy tutaj to coś nie będzie przeszkadzało nam gdzieś tutaj. Wygląda, jakby miało właśnie.
Dawaj, nie pito.
A! No trochę bardziej pod kątem to było, nie?
Gdzie? Nie, no czemu?
Było, bo tu nawet po śladzie widzę. Ostatnie zadanie przy tym gównie jest takie, żeby tutaj to połączyć. Jak widać, to jest dużo nierówności. No i jakoś to zaraz wykombinujemy.
Tak czy inaczej, jak to uszczelnimy, już tutaj zrobimy, zatagujemy się, no to będziemy mieli blacharkę prawie skończoną i budę prawie uszczelnioną.
The next day.
Wstał kolejny dzień, razem z nim my, tylko troszkę w innej ekipie, bo to przylaz.
Przylaz, przyciągnęli mnie tutaj od komputera.
Czego tu przylazłeś? Majster główny na L4, chorobowe i tak dalej. Kuruje się, więc my musimy sami. I teraz właśnie będzie ten, się okaże, czy faktycznie my sami coś zrobimy.
My patrzę, takie sprawdziany to robimy co parę miesięcy.
No tak trzeba, jakby tak wiesz, właśnie tak się uczysz przez parę miesięcy, później masz na przykład właśnie, nie wiem, egzamin półroczny. Więc teraz faktycznie się okaże, czy my sami coś kuźwa zrobimy. Ewentualnie właśnie, czy kucyk pomoże. A to takie, wiesz, takie przeświadczenie jest, że ogólnie komputerowcy, ci informatycy to takie nerdy, które poza komputerem nie zrobią nic.
No ale gdyby on miał wykształcenie, że nie wiem, programuje czy coś, to może i tak, a to jest po prostu kucyk, który został posadzony do komputera.
Ale oczy widać.
Z wykształcenia dziennikarz, kur...
No niby tak. Z zawodu wszystko. Tutaj jest coś zrobione, ale nie będę pokazywać co, bo to jest taki no... Nie pokazuj. Tu jest dużo dorobione, bo trzeba było trochę to przerobić, poprawić, ale teraz przynajmniej ten fotel dobrze już siedzi i wam to udowodnię. To są twarde dowody. Siadasz tak o, cyk, o i jak panisko i nawet ja się tu zmieszczę. Więc jest dobrze. No i tak, tutaj jeszcze zostało nam to zaślepić. Mamy taki ten coś, mamy to.
Firma dorobiła. Biła.
Firma dorobiła takie coś krzywego, zagiętego. Tutaj wleci elegancko, cyk, przyspawamy i będzie tutaj zamknięte. Ja w międzyczasie też przygotowuję tutaj te elementy, nawiercam, żeby w paru punktach dodatkowo jeszcze złapać, żeby ta sztywność była zachowana. No bo patrzcie, ja też tak myślałem kiedyś, że co to jest blacha, co ona w ogóle daje? Ona jest tylko po to, żeby zasłonić, nie? Ale na logikę, panowie. Tak to jest papier, nie? Nic. A czy ktokolwiek kiedykolwiek zgiął blachę o tak?
Ja myślę, że wypadek samochodowy.
Bo tak to jeszcze spoko, bo ona jeszcze na boki się może zgiąć, ale jeżeli złapiemy ją dookoła plus tutaj, no to będzie skała.
Motorsport. To będzie monolit.
Monokok.
Czyli kok?
I tak, i nie mamy kuźwa tych docelowych foteli i nie będziemy ich póki co mieć, więc musimy wyciąć takie okienka, żeby później dorobić te mocowania. No to co?
Gówno.
Pamiętajcie, że jak spawacie, to ważne, żeby na dole nie było, co się miałoby palić się.
Już dzisiaj był pożar.
Alarm! Alarm!
Ty, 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 ty.
Bo jak robimy właśnie z kocykiem napady w GTA 5, w sumie teraz z Makaronem też, to leci ta muzyczka zawsze.
To może widzowie chcą pograć gitarę.
Nie, nie chcę.
Czemu?
<laughs> Ty, ale może przynajmniej z napadów nie będą wychodzić.
No właśnie.
Ale jak tak, to kurna, to ban.
Nie pozdrawiam szybkiego Marianka.
I teraz zamiast 4 osób na napadzie będzie 20.
No i jest. I pewnie zapytacie, czemu punktowo, a nie ciągutem. No temu po pierwsze, żeby było raczej krzywo. Ciężko by było to ładnie zrobić, przynajmniej ja nie mam takiej wprawy. A po drugie uważam, że punktowo po prostu też mniej wygina blachę i jakoś tak będzie chyba pod to git. A i tak to będziemy właśnie zasmarowywać te wszystkie takie niedoróbki i ogólnie szczeliny. Mastyko, masa uszczelniająca. Na grubo w dziury i spawy i będzie. No i przynajmniej jeszcze dużo tego <laughs> jest. Bo ten element i tego. Więc dalej spawamy.
Meanwhile.
Godzina 14:16. Cały dzień z jedną belką. Chłop szlifuje cały dzień jedną rzecz. W takim tempie to my do 26 roku nie wyjedziemy.
A wiesz, ile bym zmontował, kurna, przez ten czas?
Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop.
Przechodzimy do podłogi. To jest bardzo istotny element tego wszystkiego, bo w ogóle właśnie była obawa, czy to będzie rezonować, brzęczeć. Ja uważam,
Że będzie.
że nie będzie, z tego względu, że to jest połapane gęsto, nie? Zaznaczyłem właśnie te sobie tutaj beleczki, które idą, te wsporniki, poprzeczki, żeby móc później wywiercić też spawy, takie otworki na spawy i dodatkowo okienka, do których będziemy mocować szyny, tu i tu. I pozwólcie, że przymierzę fotel.
Nie pozwalam.
Nie? To czym mam się zająć?
Zajmij się nim.
Dotknij grzyba.
Dotknij kapelusza.
Zajebiście. Zajebiście to wygląda. Ale tutaj sprzęgło będzie blisko tunelu, wręcz przy tunelu, ale to nic. To co, fotel maksymalnie do tunelu pchamy, nie?
To zależy jak kolumna.
No właśnie względem jeszcze kierownicy tak, żeby mniej więcej było prosto.
No to tak, no to trzeba właśnie, no tak, no. Znaczy w sensie, no to tak, no tak.
No tak.
No tak.
No tak.
No tak. Tak?
No tak.
Tak Pan Jezus powiedział.
Mam brudną mordę.
Na szczęście większość jej zakrywasz, więc jej nie widać.
Słuchajcie, taka jest sytuacja, taka na koniec wam powiem, że tutaj jest to skończone, blacharka jest prawie gotowa. Może to ogólnie wiem, że to nie wygląda. Pewnie jakby był majster, zrobiłby to nieco ładniej.
Ale to ma spełniać funkcję.
Ale myślę, że funkcję spełnia tą samą. Tak więc, tutaj mamy to połączone, więc pamiętajcie, że też o to razem tworzy dla nas też wzmocnienie. Wózek się łączy z tą pionową ścianką. I teraz patrz na to, tutaj mamy podłogę. I teraz tak. Dzwoni. Miało nie dzwonić. Tutaj jeszcze fotel wleci i tu obspawamy, więc to jeszcze będzie trochę lepiej trzymać się. To i tak jest dość głucho, bo jak macie, wiecie, no wiadomo, z blacha, no to trzeszy, nie? Strzela. I to, co jeszcze chciałem powiedzieć, nie wiem jak wy, ale ja się kuźwa tyle uczę podczas tego projektu takich rzeczy, które były właśnie kiedyś nielogiczne. Bo właśnie kiedyś my robiliśmy na przykład krasia, to było rok temu raptem.
No.
Tu używaliśmy tak grubych materiałów, bo myśleliśmy, że to potrzeba jest, że to konieczność, nie? Żeby zrobić coś grubego i inaczej to będzie, nie wiem, pękać, kuźwa, przesuwać się, łamać i tak dalej, wyginać. Tak błahe, lekkie i cienkie blachy, kurna, mogą tworzyć jedną tą konstrukcję i w tym momencie, dopiero teraz, tak ze spokojem przyznaję rację Radziowi, kiedy on właśnie mówił, że ścianka dwójka. Dopiero teraz czuję to, kiedy to wszystko jest połączone, bo okej, bo w momencie, kiedy macie jedną lagę, to jeszcze jest kuźwa średnio, nie? Ta ścianka dwójka. Ale jak to jest połączone w jakąś konstrukcję, to jest już zajebiście mocne. Oto o tym podsiedzisku, te główienko, taka rynienka, nie? Ja myślałem, że to się nie będzie trzymać bez żadnej wspórki od dołu, nie? Wspornika. A to się zajebiście mocno trzyma, bo to tworzy właśnie taką rynnę, która się wzajemnie o siebie zapiera. Coś dodacie wy?
Że bardzo mi się podoba, że tutaj już powoli zamykamy ten środek, jeszcze tylko tą mastyką. Fotelami tutaj dopełnimy i będzie można dywan kłaść, środek składać.
No.
Tak naprawdę.
No, wiecie co, to jest takie coś, jak mówiłem parę odcinków temu, czyli czekają nas prace, które są pracochłonne, czasochłonne i ogólnie jest tym pierdzielenia. Zajmują dużo czasu, przez to w tym odcinku nie tak dużo się dzieje.
Dużo drobnych prac, które nie widać aż tak mocno.
A fajnie by było z każdym odcinkiem robić coś przełomowego. Niestety się nie da.
Niestety
Ale ja już widzę
buzie w tym tęczu.
takie 60 W w tym tunelu. A jak będzie 120.
Ale LED czy żarówka?
I te światełko też przez to, że kolektory się nam budują. Tutaj możesz wkleić kocu właśnie fotę. Będą.
Mogę, ale nie muszę.
Lada moment one będą i mimo, że to teraz nie wygląda jeszcze, bo to jest jeszcze bardziej rozebrane niż kuźwa było przez ostatni parę odcinków, to uwierzcie, że jest bliżej niż dalej. I myślę, że kwestia trzech odcinków. Trzech odcinków i to będzie jeździło doładowane.
Chociaż ja nie wiem, ty patrz, bo przez 3 odcinki to Adrian będzie leżał.
Zobaczymy.
To jeszcze zobaczymy, czy majster do roboty wróci i kiedy wróci. To jeszcze dużo zweryfikuję. No bo co jak co, ale ja nie doładuję raczej tego silnika. No czy zresztą.
Ty to co najwyżej telefon na kartę możesz doładować.
Także pozwólcie, że skończymy ten odcinek słowami: blacharka jest prawie gotowa. Do zobaczenia za tydzień.